Cześć, ja jestem Zuza, a przed Wami kolejny odcinek z papierowych gierek, która jest dzisiaj troszeczkę mniej papierowo, więcej karciano. Ja akurat mam kartę Tarota, ale ta gra, którą Wam dzisiaj przedstawię, no jest to gra również <laughs> na karty zwykłe, można to zmodyfikować, także nie ma dramy, <laughs> jak ktoś nie ma kart Tarota. Generalnie to jest gra o tytule Dungeon Solitaire Labyrinth of Souls. Jest to gra płatna, więc <laughs> coś troszeczkę innego. Chciałabym Wam po prostu tak powiedzieć, że teraz myślę, że żeby też tak trochę urozmaicić, będę wrzucać też te gry, które można kupić, tak? Więc zarówno płatne, jak i darmowe. Myślę, że na przemian będę wrzucać takie gry, także będzie i taki content, i taki content do wyboru. Generalnie w tej grze są trzy tryby trudności. Ja zagram sobie w taki basic, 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 podstawowy tryb. Także będzie basicowo, na razie podstawowe, że tak powiem, ułożenie. Jeszcze nie udało mi się wygrać tę grę, bo gra polega na tym, że wchodzimy do lochów, do dungeonów tak zwanych i musimy znaleźć czterech króli, którzy są gdzieś tu w talii, wynieść ich i ujść jeszcze cało z życiem po drodze. Także no jest trochę, że tak powiem, wyzwanie. Dobra, karty myślę, że przetasowane, wszystko na wizji, nic nie jest ustawione. Dobra. Okej. I teraz tak, generalnie motyw jest taki, że mamy swoje życia. Na razie jesteśmy goli wesoli, nie mamy żadnych jakby nic oprócz żyć, tak naprawdę żadnych umiejętności, żadnych skarbów. Wchodzimy po prostu bezpośrednio do lochów. To są nasze życia, jest od dwójki do dziesiątki, czyli jest ich 9, tak? I motyw jest taki, że będziemy wykładać karty. Pierwsza karta, która jest kartą tak zwanego wydarzenia, jest ważna. Każda następna karta, która jest wyciągnięta, jest już kartą taką, która jakby jest akcją, czyli musi przebić nasze, że tak powiem, wydarzenie. Zaraz Wam będę wszystko na bieżąco tłumaczyć. Możemy przegrać, tracąc wszystkie życia, albo gdy zapalą się wszystkie cztery pochodnie, a te pochodnie reprezentują cztery asy, <laughs> cztery asy, ace'y, tak, w talii. Ok, także więc startujemy. Ja wchodzę sobie do lochu, więc jest w pierwszym pomieszczeniu, mamy tu <laughs> króla, czyli pierwsza, jedna z czterech naszych celów, jeden z czterech naszych celów. Okej. On na razie tu leży, on jest jako taką, no nie wiem, nagrodą za wygrane, że tak powiem, starcie. I tu mamy, ojejku, <laughs> super pechowo, no bo tak, to jest dziesiątka coins. Coinsy, czyli tak jakby monety reprezentują pułapki. Pułapki I działają w ten sposób, że mamy tylko jedną szansę. Albo ją rozbroimy, albo zada nam, że tak powiem, obrażenia. Musimy mieć albo równe, czyli musimy wziąć albo dziesiątkę, albo tak zwaną queen, czyli królową. Królowa to jest taki divine, to jest takie, że tak powiem, takie błogosławieństwo. Królowe, są cztery królowe i każda królowa po prostu, <laughs> każda królowa jest ponad wszystko. No dobrze, mamy dziesiątkę. Nie mogę nic z tym zrobić, nie mam żadnych skilli, umiejętności, nie mam nic. Więc lecimy z fartem, po prostu lecimy z fartem, mamy ósemkę Wands. Generalnie Wandsy, gdyby Wandsy wystąpiły jako pierwsze, to reprezentowałyby drzwi, po prostu zamknięte, zapieczętowane drzwi. No i generalnie tak, trochę, trochę przykro, <laughs> bo początek, król zostaje z pułapką. Jakby starcie z tą pułapką nie było wygrane, także król tu zostaje. Wiadomo, że już nie będziemy mieć, tak powiem, fulla, ale okej. I teraz co tu się dzieje? Motyw jest taki, że jak tu jest 10, tu jest 8, to znaczy, że nasza karta, która jest teraz akcją, nie jest drzwiami, jest naszą akcją, jest przegrana, tak? Więc mamy 10 do 8, więc przegrywamy dwoma punktami i to znaczy w przypadku pułapki, że ona nam zadaje dwa obrażenia, tak? Różnica między naszą akcją a pułapką jest 2, czyli dwa obrażenia, czyli spadają nam po prostu dwa obrażenia. Jak spadniemy do zera, no to wiadomo, co się dzieje. I to jest już poza nami, zamykamy tę komnatę, już tam nie wrócimy, no nie? Taki jest też właśnie motyw z tym. No cóż mogę powiedzieć, cóż mogę powiedzieć? Pechowo na początek, ale lecimy dalej, zobaczymy, co się stanie. Swordsy. Mieczem to są po prostu potwory. 4 to jest ich siła, wiadomo, tak samo jak z pułapką, najsilniejszą pułapkę na początek, najlepiej. 4 to jest siła, no i generalnie musimy mieć więc 4 lub więcej, żeby go pokonać. I tu w przypadku mamy siódemkę swordsów, ale to nie jest już wtedy potwór, tylko to jest nasza akcja, liczy się tylko i wyłącznie ten numer. Generalnie motyw jest taki, że potwory w odróżnieniu do pułapki musimy pokonać. Nie możemy, nie ma tutaj jakby, nie jest to jednorazowa akcja. Pułapkę albo rozbroimy, albo nas jakby zada nam obrażenia. W przypadku potwora musimy go pokonać, żeby go minąć i iść dalej. W tym przypadku go pokonujemy, nie dostajemy żadnych łupów, bo nic tu się nie zadziało. Łupami są generalnie karty trapów, czyli pułapki są też jakby, że tak powiem, łupami naszymi pieniężnymi, wartymi coś. Dobrze, lecimy dalej. To jest Knight of Swords.
Knight of Swords jest, na tym polega, że to jest po prostu karta, którą my bierzemy od razu do ręki, bo to jest nasz skill, czyli wędrując po tych dungeonach załapaliśmy sobie skilla. Okej, no i fajnie, więc ja go tutaj postaram się, mam trochę mało miejsca, to są nasze życia, ale musimy to jakoś zorganizować, może bardziej tak. O, i to zabieram go do ręki, on jest teraz naszym skillem. Ten stricte, ten of Swords, czyli z mieczy, ten pan stricte, on będzie nam po prostu tutaj, że tak powiem, dawał umiejętność przeciwko bodajże potworom. Tak, to jest po prostu on każdemu potworowi da radę, o ten pan. Ale to jest oczywiście jednorazowa akcja. Jednorazowo go możemy użyć, także no cóż. Ale to w takich bardziej, myślę, ostatecznościach. Więc dalej się lecimy. Mamy kolejnego króla. <laughs> Tu już jeden został pogrzebany, że tak powiem, z pułapką, już do niego nie wrócimy. Jest szansa na kolejnego króla. Okej, dobra. To zobaczymy. Okej, mamy Queen. Queen of Swords. To jest jedna z tych królowych, tak, z królowych, które są... Nieważne, co tam się zadzieje, one zawsze wygrywają. Jeżeli królowa jest, że tak powiem, pierwsza, to każda następna pułapka, drzwi czy potwór po prostu są z automatu pokonywane. Mamy tutaj pułapkę, czyli pułapka w poziomie 3 i teraz, tak jak mówiłam, ona jest pokonywana przez królową. I jest motyw, że jeżeli chcemy, możemy brać łupy. Łupem w tym przypadku są monety, bo to są pułapki, aczkolwiek jeżeli są one w wygranym starciu, możemy je zabrać jako właśnie 3 punkty na koniec gry. No i król też jest naszą tutaj, naszym łupem, aczkolwiek zawsze, zawsze jest taki motyw, że jedna karta musi zostać. Jako taki reprezentant, że tam byliśmy, ileś odliczanie rund. Więc Queen nie jest żadną łupem, więc nie możemy jej wziąć do ręki, więc ona tu zostanie. Gdyby jej nie było, to musielibyśmy jedną z tych kart, zawsze jedna karta musi zostać. Jedna karta musi zostać, jakiś, żeby było, że tak powiem, że to widoczna, że to jest nasza, że tam już byliśmy, że to jest nasze odliczenie rund. Ok, i teraz tak, ja tak patrzę sobie, jakby to ładnie rozłożyć. Króle może będziemy sobie kłaść. Tu, o tu. Tu są nasze końce, o tak, tu końce, a tu są króle. Ok, i teraz tak, i teraz lecimy następny. Jeszcze jest taki motyw. Full to jest też łup, który po wygranej walce możemy sobie wziąć. To w przypadku, gdy wygaśnie nam ostatnia z 4 pochodni, gdy mamy go w wyposażeniu, to jest taka nasza pochodnia na stałe. Wtedy ostatnią wyciągniętą pochodnię kładziemy na spód, więc wiemy, że ona jest na samym dole, a to nam oświetla światło do końca jakby tej talii.
Dobrze. Aha, jeszcze jest motyw, że ty i my idziemy do przodu. Jeżeli chcemy wyjść, to musimy się wrócić tyle samo, że tak powiem, o jedną rundę mniej. Czyli wracamy się i po prostu zawijamy kółeczko i przechodzimy przez nowe pokoje, tylko że w drugą stronę powrotną. Co my tu mamy? Mamy Ace. To jest jedna z pochodni, więc już jedna z czterech pochodni została, że tak powiem, wypalona. Ja ją położę może o tak. O tak, będę kładła je w stosikach, może o tak nad królem, dobra. I lecimy dalej. Mamy pułapkę o poziomie 8. Nasz Knight of Swords nie jest od pułapek, on jest od tłuczenia się po prostu po ryjach. On jest od tłuczenia po ryjach, więc nic z tą pułapką nie zrobimy. Możemy liczyć na farta, że ją wygramy. Mamy jedną szansę, żeby ją wygrać. A Knight of Wands, on wchodzi nam do ręki. To jest skill, który, słuchajcie, daje nam, Knight of Wands daje nam, on jest do drzwi <laughs> akurat, on jest od drzwi. On jest od drzwi, więc on nam wszystkie drzwi może, czyli wandsy, czyli te takie, nie wiem, różdżki. I w każdym razie on jest od drzwi, więc na razie nic nie zrobimy, lecimy dalej, mamy 5. No i właśnie, i teraz znowu <laughs> pułapka przegrana, tak. Więc to jest słaba sytuacja, ponieważ zostawiliśmy, niestety pułapka nam zabrała nasze alternatywne źródło światła i zostajemy jeszcze 5, 8 minus 5, czyli 3, 3 obrażenia, czyli raz, raz, 2, 3. Czyli zostało nam 5, 4, 4 życia. Niedobrze. Bardzo słabo wam powiem. To jeszcze tak sobie chcę to jakoś zorganizować. Mam mało miejsca, jeżeli chodzi o biurko. Niestety, w sensie biurko mam duże, ale kamera nie obejmuje wszystkiego jak potrzeba. Raz, dwa, trzy, 4 HP. No dobra, no to myślę, że tak. Jeszcze przejdziemy się jedną do przodu i będziemy wracać, jeżeli chcemy w ogóle przeżyć to. Bo to jest też taki system i to wszystko oczywiście jest już za nami. Jest system tutaj punktacji. Oczywiście grę wygrywa się, gdy ma się wszystkie cztery króle, mamy jednego. Jeden jest pogrzebany gdzieś tam na samym początku z pułapką, no i plus te punkty ekstra za jakieś końce, tak, jakieś takie ekstra rzeczy. I no na razie słabo, <laughs> na razie słabo. Mamy Queen, czyli ta Queen nam wygra, nieważne co się stanie. I akurat wygrywa nam drzwi. Czyli ona, tutaj te drzwi są. No to w takim razie, jak się tak łatwo poszło, to możemy w sumie też jeszcze jedno do przodu pójść. Jeszcze jedno pomieszczenie do przodu. Knight of Cups, czyli to jest ten, którego potrzebowaliśmy. A nie, to nie jest ten. To jest, słuchajcie, uniknięcie ataku, tak? Czyli jak mam, no to też jest fajne, bo jak miałabym dostać jakiś damage, to ten damage, ten atak idzie, on, jak go używam, on i bezpośrednio jest negowany, tak więc tego damage'a nie ma. To jest fajna alternatywa, żeby przetrwać. Czyli pułapka. Pułapka szóstka, no to wkładamy, aha, dobra, jest Knight rozbrajający pułapki, na razie go nie potrzebujemy. No aha, dobra, czyli tak.
Słabo strasznie. 3, czyli mamy 3 do 6, czyli przegrywamy z tą pułapką, czyli 3 obrażenia byśmy dostali i to zostałoby nam jedno, więc mielibyśmy tylko jedno obrażenie, żeby wrócić jeszcze, nie? Więc ja sobie użyję tego Knight of Cupsa. On mi daje dodge, czyli tak jakby unik, więc ja robię unik. On zostaje po prostu, on zostaje odrzucony z gry. W ogóle go nie ma już, tylko mojego skilla. To jest negowane, zamykamy pokój i teraz się będziemy wracać. Będziemy się wracać, więc ja tutaj tak może zrobię w ten sposób, że bo tak zawracamy, zaczynamy wtedy, tu byliśmy, czyli jesteśmy teraz tutaj, na tym poziomie, więc lecimy tu i musimy wrócić tutaj, ok? Drzwi. Drzwi działają podobnie jak pułapki, czyli mamy tylko jedną szansę, żeby je rozbroić. I rozbroić, żeby je otworzyć, te drzwi, jak ich nie otworzymy, to różnicą nie zabieramy żyć, tylko różnica pomiędzy naszymi kartami, między drzwiami i naszą kartą akcji, to są karty do odrzucenia stali po kolei. Także zobaczymy. Ok, mamy dziewiątkę swordsów, więc 9 do 5 zdecydowanie wygrywamy te przejście, więc tu jest dalej. Lecimy, wracamy się. Ja chcę wrócić, bo chcę zobaczyć jeszcze, no będę miała mało punktów, ale zobaczymy jeszcze, może jeszcze jedną grę zagramy. No to już jest dwójka swordsów, z automatu wygrywana przez wszystko, no bo dwójka to, o, <laughs> proszę bardzo, 2 do 2, więc wygrywa, tak? Dwójka jest najniższa, nie ma niżej niż dwójka, jest tylko as, ale as jest tak zwaną pochodnią. Także zobaczcie, to i teraz tak, to co? To bierzemy, to są końce, to reprezentowało akcję, ale także nasze monety tutaj, więc bierzemy do tych trzech końców, które tu już mamy, a to zostawiamy jako znacznik sali, jako znacznik jakby roomu, pomieszczenia. Mamy drzwi. Drzwi z czterema, to nie jest dużo w sumie, możemy zrobić. No i zobaczcie, mamy dziesiątkę swordsów, czyli zdecydowanie przechodzimy przez te drzwi bez mrugnięcia okiem. No dobrze, nie zdobędziemy chyba tego króla, jeszcze jednego widzę, bo go tutaj nie ma. 4 końcy, też mało, możemy spróbować je pobić, tę pułapkę. Queen. Queen, bardzo ładnie. Queena nam daje automatyczne zwycięstwo, więc królową zostawiamy jako znacznik, a monety zabieramy do punktacji. No, tych punktów nie będzie dużo, ale zobaczymy. Knight, przepraszam, King. King, jeden z dwóch pozostałych, gdzieś drugi musi być w talii, gdzieś ostatni. No dobra, co tu mamy? Mamy tutaj szóstkę. Szóstkę swordsów. Ryzyk fizyk. Knighty nie dają, ci rycerze nie dają nam nic na koniec, jakby na koniec gry żadnych punktów, więc ja sobie wykorzystam, bo taki król to 10 punktów, wykorzystam sobie tego Knighta i ja biję tego potwora po prostu. Za pomocą ten rycerz mi pomaga, to jest, znaczy to nie jest osoba, to jest mój skill. Super skillem pokonam tego potwora i wychodzę z lochów, tak dalej. Więc mamy tutaj dwóch na czterech króli, czyli tak jak było was następny byłby, byśmy pokonali też mieczami, w sumie byśmy pokonali, tak, bo tu była, Szóstka, byśmy to pokonali, więc okej, byłoby spoko. Nie musiałabym zużywać, ale nie wiedziałam, tak? Patrzę, chcę zobaczyć, gdzie jest nasz król. Z ciekawości. Król był gdzieś tak po środku tej talii. No gdybym, może nie, gdybym tyle żyć nie straciła, może bym zaryzykowała, wiecie? Dobrze, zagrajmy jeszcze jedną turę. Ja sobie tak szybko przytasuję i zaraz do Was wracam. Ok, ja jestem gotowa do kolejnego starcia, kolejnego wejścia do lochów. Jeszcze ostatnie przetasowanie sobie, przetasuję karty. Dobra, i lecimy, startujemy tak jak wcześniej. Ok, Queen, czyli pierwsza <laughs> wygrywka. Pierwsze wejście mamy już wygrane i jest to pułapka na powtórka z rozrywki, tylko tym <laughs> razem zamiast króla pierwsza jest królowa, co daje nam automatyczną wygraną. Także super. Z tego rozpędu nie przeliczyłam punktów, po prostu <laughs> z poprzedniej rozgrywki, ale wam to wpiszę ewentualnie jeszcze, jak będę montować, to wam wpiszę, ile tam miałam punktów. Policzymy sobie razem z tej rozgrywki punkty. 10 monet już mam, 10 punktów. Monety to są punkty, są to też pułapki. Dobrze, lecimy. Ósemka na drzwi, no zobaczymy, co z tymi drzwiami. O, dziewiąte drzwi, dobra, drzwi <laughs> to jest jako akcja, czyli 9 do 8, czyli wygrywka. Jest król, jest król. Zobaczmy, co ten z tym królem. Piątka, czyli za drzwiami, za jakimiś zamkniętymi drzwiami i my pokonujemy te drzwi. Szóstką, dobrze. Król idzie do nas, w nasze ręce wpada, to zostaje. Tam. Wchodzimy. Pułapka. Pułapka, z którą nic nie zrobimy, bo nie mamy nic. I niestety, niestety pułapka nas trochę tutaj daliśmy się zwieść, bo jest 4 do 2, czyli 2 życia spadają nam. Niestety różnica jest 2, więc pułapka nam zadaje 2 obrażenia. Zamykamy ten pomieszczenie ze sobą, idziemy dalej. Nasze światełko alternatywne, zobaczymy, czy da radę, no jest pułapka na nim, zobaczymy, zobaczymy. O, i Queen, super. I teraz mamy tak, Queen tu zostaje jako znacznik jakby rundy. Zabieramy sobie to pułapkę, która jest naszymi monetami i mamy tutaj, on też daje punkty na koniec gry chyba 6 czy coś takiego. I teraz możemy bez przeszkód wędrować w głąb tak zwanych lochów, bo nie musimy się bawić, przynajmniej z powodu ciemność nas nie pożre, także przynajmniej tyle. Mamy króla. Na król jest potwór. Czy ten potwór, musimy go pokonać, bo inaczej jakby nie przejdziemy dalej. Jest królowa. No proszę, królowa, która nam po prostu daje O błogosławieństwo i dajemy radę sobie z tym potworem. Szkoda, że taki mały ten potwór, w sensie czwórka niby dużo, niedużo, no ale wiecie, jak to jest. Przesunę sobie tu, bo jeszcze możemy wędrować, zanim jeszcze wrócimy, to jeszcze trochę czasu pewnie minie. Mam tu jeszcze sporo kart. Dobra, wędrujemy tutaj, widzicie, widzicie. Pułapka, pułapka szóstka na jest, mamy to. Siódemka większa od szóstki. Szóstka w nasze ręce, to zostaje jako runda. Nie widzicie pewnie już. No, tak trochę. Czekajcie sobie tu. Zwężę trochę, bo naprawdę mój sprzęt nie kojarzę. O, mamy Knighta, czy to jest... Każdy potwór się go boi, naszego skilla w sensie. Siódemka. Zobaczymy, duża różnica może być. Zostało nam 7 żyć, ale myślę, że zrobimy to. Zrobimy to. Knight of Coins, czyli to jest bodajże Knight of Coins, to jest do pułapek. Wow, na farcie. Dobra, ósemka bije siódemkę. Super. Udało nam się wejść cało. I teraz mam tyle kart. Rozegram tu tą rundę. To nie jest jeszcze powrotna, bo to jest niby kontynuacja, ale tu już będę wracać, czyli po tej wracamy, nie? I 3 do Ace of Cups. Ace of Cups to jest nasze, że tak powiem, może gdzieś tu sobie zaniemy, o tutaj może to jest pochodnia. I mamy do Ace, o, kolejna pochodnia, super, 2 na 4. I Ace Queen of Swords, czyli Queen of Swords te drzwi nam zamyka, znaczy w sensie otwiera, więc wchodzimy dalej bez problemu. I teraz już uciekamy, tak? Ósemka coinsów. Ja bym chciała to do punktów, bo 8 to jest dużo. Myślę, że sobie użyjemy tego Knighta, tego skilla, który nam pomoże tą pułapkę rozbroić. Chociaż nie, nie chcę jej rozbrajać. Wiecie dlaczego? Bo coś tu musi zostać, więc bez sensu. Lecimy na naszą YOLO. Kurde, ale fart. Ale jazda. Dobra, mamy dziewiątkę. Dziewiątkę swordsów, ale dziewiątka przebija ósemkę, więc to zostaje jako znacznik tego pokoju, a to idzie do naszych punktów. Super. Lecimy. Nie wiem, czy zdążymy wrócić. Tak patrzę, teraz cienko się robi z tymi kartami. 5 swordsów. Możemy bić, możemy bić. O kurczę, 2 swordsy, czyli przegraliśmy się z tym potworem. I teraz tak, to zabiera nam 3, czyli raz, dwa, trzy. Zostaje nam znowu 4 życia nam zostają. Ale czekajcie, bo to nie jest tak. Ten potwór musi zostać pobity, więc ja na razie jeszcze z nim biję. Nie mogę pójść. Dziesiątka swordsów, ok, czyli pobiliśmy tą piątkę, która jest na samym spodzie. Idziemy dalej. Co my tu mamy? Siódemka coinsów. Nie możemy nic zrobić. Zobaczymy, co tam będzie. Dziewiątka coinsów pewnie. I musimy jedną zostawić, więc bierzemy tą dziewiątkę, bo to zawsze 9 punktów, a ta siódemka jest jako znacznik roomu, pokoju. Dobra, lecimy dalej. Szóstka Wandsów. Nie mamy nic, żeby rozbroić te drzwi. King of Cups, kurde, król, król. No nie mogę nic z tym zrobić. Nie mam Knighta, który by mi te drzwi otworzył. A właśnie, już go mam. <laughs> Tak. Dobra, używam go, wiecie, bo ten król jest jednak warty świeczki. Używam tego Knighta i biorę tego trzeciego już króla, więc dobrze idzie. Trzeci król, hop. Jeszcze trzy pokoje, żeby wyjść. Drzwi dosyć słabe. Knight of Cups, czyli to jest Knight, który nam... Aha, on nam obrażenia, on nam dodge'uje obrażenia, odrzuca obrażenia, dobra. Ace of Coins, dobra, to jest, czekajcie, to jest trzecia pochodnia, ale spoko, mamy tego, to światełko od głupca, tak naprawdę. Two of Wands. I teraz jest ciekawy case, zobaczcie, mamy bardzo mało kart i <laughs> różnica jest dwa, tak jak wam mówiłam, jeżeli drzwi, nie przejdziemy drzwi, to drzwi nam zabierają karty, więc zabierają nam dwie karty, bo różnica jest dwa. Więc teraz, o kurde, żebyśmy tylko zdążyli wyjść. Król odpada, niestety. King of Wands był następny, więc król odpada z gry. Nie dostaniemy tego czwartego króla, no nie uda się niestety. I druga karta to 10 of Wands, czyli też ją odrzucamy z gry. Musimy wyjść, mamy trzy karty, ja nie wiem, jak ja to zrobię, chyba muszę, chyba zobaczymy, bo tak. Teraz mamy Ace, no właśnie, jedna z Ace. O kurde. I teraz jest taka sytuacja, że on idzie na spód i to jest naszym światełkiem. I już teraz to nie mamy z tego punktu, bo to już zużyliśmy na pochodnie, nie? Tu mamy 3 of Coins i słuchajcie, ja biorę tego Knighta, tak? On chyba, nie wiem, czy odpada z gry, poczekajcie, muszę sprawdzić, czy on odpada, czy on może zamienić tutaj miejsce. Ojej, nie wiedziałam, wiecie? Jednak jego można używać jako mark do zaznaczenia tury, więc ja mogłam tak zrobić już wcześniej, no ale dobra, zostawmy to. Okej, i teraz ostatnia karta to Monster. Ja, <laughs> słuchajcie, tego Monstera, nie, ja jeżeli tę kartę wezmę, tam wiem, że tam jest pochodnia, nie chcę jej. Używam tego Knighta, wywalam go z gry, uciekam. Uciekam, słuchajcie, uciekam z tego szaleństwa, z tego madnessu, z ostatnią kartą, która była pochodnią. Jakbym ją wyłożyła, to by już było po grze, jakbym nie zdążyła wyjść. Także uff, na farcie. Na farcie. I teraz podliczmy sobie punkty. Już Wam pokazuję, jak to wygląda. Podliczanie punktów. Teraz tak. Każdy król to 10 punktów, więc nie mamy wygranej gry stricte, no mamy tylko 10, 3, bo jeden został usunięty, więc 30 punktów, plus tutaj te wszystkie monety, ewentualnie gdybyśmy mieli jeszcze tą kartę fulla, czyli full tą 0, który daje nam prąd, który daje nam światło, to byśmy mieli 6 punktów, ale tak tam 3, 12, 26, 31, 41 punktów. Mam nadzieję, że się nie pomyliłam. To nam daje sumę 71 punktów. Maksymalna ilość punktów, maksymalna, o tutaj nie widzieliście, maksymalna, czyli jeżeli miała naprawdę bardzo szczęśliwa była, to maksymalnie mogę zdobyć 100 punktów. Mam 71 i 3 króle, nie jest źle. Także mam nadzieję, że się podobało. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Trzymajcie się do następnego odcinka. Pa! Cześć! Pa!